Witajcie w kolejnym filmie serii zegarkowych opowieści. Zgodnie z tytułem filmu, bohaterem tego odcinka będzie Delbana Recordmaster, model kultowy pochodzący z lat 50. Geneza nazwy tej kolekcji Recordmaster pochodzi od bardzo ciekawej historii. Historii związanej z chęcią uczczenia, a właściwie zainspirowania się producenta tego zegarka fakturą płyty winylowej. Omawiany kilkukrotnie w filmie czarny pierścień znajdujący się na tarczy i podkreślający kontrast tej tarczy miał właśnie nawiązywać do faktury płyt winylowych, które zaczęły się w tamtym czasie pojawiać i grać znacznie dłużej od wcześniej używanych płyt szelakowych. Również jeszcze pojawia się kwestia tego, że podziałka minutowa nawiązuje do nut. Jednak to według mnie jest trochę naciągane, ponieważ późniejsze edycje Delbany, już nie okraszane mianem Recordmaster, po prostu nie zmieniły się właściwie od tego konkretnego wydania, ale może rzeczywiście taka inspiracja tutaj była. Kolekcja okraszana tą nazwą powstała w latach 50. Model ten sprawił, że marka Delbana jest kojarzona obecnie właśnie z bardzo charakterystycznym stylem tarcz, zwanym giloszowaniem.
Rodzaj wykończenia tego polega na tym, że cała tarcza jest pokryta taką fakturą z małych rowków tworzących rozmaite wzory. Kolekcja Recordmaster między innymi cechowała się tym, że na około tarczy, przed indeksami, ale nie na krawędziach tarczy, znajdował się pierścień będący w innym kolorze niż reszta tarczy. Również Delbanę cechowało charakterystyczne wzornictwo i liternictwo stosowane na indeksach oraz napisach na tarczy. W oryginalnych zegarkach z kolekcji Recordmaster pracował szwajcarski mechanizm ETA 1100, którego produkcja rozpoczęła się w latach 50., dokładnie w roku 50. Mechanizm ten cechował się średnicą 27 mm oraz 4,5 mm wysokości. Rezerwa chodu, którą podaje się fabrycznie dla tych mechanizmów, wynosi około 42 godzin. Jednak tak jak w filmie poświęconym zegarkowi Tissot Seastar, również zwrócę tutaj uwagę na to, że w przypadku rozpatrywania pracy na oryginalnych częściach, niestety duża część tych parametrów będzie już nieosiągalna dla tego mechanizmu. Jeszcze korzystając z tej okazji, kiedy napomknąłem o moim Tissot, mogę też dodać, że po tygodniu, ponad tygodniu używania codziennego, zaczęły wychodzić niestety właśnie te problemy, o których wspominałem. Niestety okazały się one znacznie bardziej inwazyjne niż się spodziewałem. Tak jak mówiłem, zegarek ten niestety wymagałby wymiany sprężyny, bo amplituda, którą ten zegarek się wykazywał, mi niestety jeszcze bardziej spadła. Ale wracając do tematu, nie odbiegając od bohatera tego odcinka, pragnę wspomnieć, że mechanizm ten łożyskowany był na 15 kamieniach i pracował na częstotliwości 18 tysięcy uderzeń na godzinę. Warto również pamiętać, że kąt podnoszenia kotwicy dla tego mechanizmu to 48 stopni. Mechanizm ten oczywiście posiada manualny naciąg oraz w serii tej nie występowały praktycznie żadne dodatkowe komplikacje. Mechanizm ten po prostu był w najbardziej bazowej wersji, nie posiadającej datownika ani innych bajerów. Jednymi z niektórych zalet tego mechanizmu jak na tamte lata było to, że posiadał on system ochrony przeciwwstrząsowej Incabloc. Jak chodzi o oryginalne zegarki z tej serii, mechanizm, który w nich występował i który chwilę temu omówiłem, był wykańczany na różne metody. Występowały mechanizmy z wykończeniami mosiężno mosiężno-różowymi, ale również występowały też zwykłe chromowane wersje. To był praktycznie jedyny wyróżnik tych mechanizmów pomiędzy sobą, bo tak jak wcześniej wspominałem, nie posiadały one żadnych dodatkowych komplikacji. W tym momencie wyjaśnię również, dlaczego mówiłem oryginalne zegarki z tej kolekcji. Generalnie Delbana w przeciągu ostatnich lat wypuściła reedycję tego zegarka, która swoim wyglądem czerpie pełnymi garściami z oryginału, zarówno jak chodzi o krój tarczy, jak i koperty. Tutaj możecie zobaczyć właśnie współczesne reedycje, ale podobieństwa kończą się jedynie na wyglądzie tarczy, ponieważ mechanizm, który pracuje w tych współczesnych reedycjach, jest zupełnie inny. Seria reedycji tych zegarków, z tego co piszę na internecie, jest limitowana, chociaż można je cały czas jeszcze kupić w niektórych sklepach, nawet polskich. Odróżniają się właśnie mechanizmami. Współcześnie stosowane mechanizmy w tej reedycji to Selity. Widziałem dwie wersje. Jedna to Sellita SW200-1. Jest to wersja automatyczna i również z tego co widziałem występowała wersja nieautomatyczna na mechanizmie Sellita 210-1. Generalnie jeszcze do różnic bym jednak tą kopertę dorzucił. Tak jak jej ogólny kształt jest podobny, tak według mnie różni się nieco profil wewnętrzny tej koperty, to jak tarcza przylega oraz szkiełko. Tutaj akurat powiem szczerze, że mi się to za bardzo nie podoba i oceniam to nieco gorzej niż oryginał. Chociaż wiadomo, tak jak właśnie podkreślam, jest to tylko moja subiektywna opinia. Wracając jeszcze do tego konkretnego mechanizmu, który występował w oryginałach, czyli ECIE 1100, warto pamiętać dla każdego entuzjasty zegarków, który chciałby nabyć czy kultowy model Recordmaster z tamtych lat, czy jakikolwiek inny zegarek różnego producenta posiadający ten werk, należy pamiętać o tym, że ma on swoje wady i to dość poważne. Większość z nich omówię w filmie z naprawy, ale należy o tym pamiętać i tutaj szczególnie przestrzegam. Niestety mechanizm ten jest podobnej jakości, a przynajmniej w podobnym stanie ze względu na zużycie, co późniejsze niesławne Felsy 465, które Delbana licznie stosowała w późniejszych konstrukcjach. Naprawa tego konkretnie egzemplarza, który mogę w tym momencie prezentować, też była dla mnie bardzo problematyczna i zajęła naprawdę dużo czasu oraz zaangażowała wymianę całego mechanizmu. Okazuje się, że niestety w przypadku tego konkretnego zegarka, który jest bohaterem odcinka, było dość ciężko z oryginalnością.
Najprawdopodobniej koperta, tudzież koronka jest nieoryginalna. Koperta myślę, że może być oryginalna tylko po regeneracji. Koronka jest na pewno nieoryginalna. W większości zegarków z tych lat oryginalne koronki się nie zachowały. Najczęściej były bardzo zniszczone i zużyte, a tutaj mamy do czynienia z koronką, która wygląda jak nowa i posiada sygnowanie. Również jej spasowanie z kopertą ukazuje to, że coś jest tutaj nie tak. Pracuje ona ciężko, tak jakby nie była do końca zgrana z tubusem. Więc jest to kolejny wyznacznik tego, że tutaj było coś zamieniane. Tarcza w tym zegarku również jest nieoryginalna. Jest to współczesna reprodukcja wzorowana na oryginały z tamtych lat. Oryginalna tarcza w tym zegarku była zniszczona i przyjaciel, do którego zegarek należy, kupując go od pewnego sprzedawcy, którego pozwolę sobie nazwać pan L, żeby potem nie było kwasu, również proponował mu zakup właśnie tego zegarka z tą dorabianą tarczą do wymiany. Zapłacił za to naprawdę dużo. Niestety model ten jest mocno ceniony. Egzemplarze, które są obecnie wystawiane, oscylują w okolicach 1000 złotych. Tak jak do samych tych zamian związanych z elementami, które się mogły zniszczyć, według mnie przynajmniej nie można się przyczepić, bo to jest rzecz bardzo indywidualna. Jeżeli komuś zależy, żeby zegarek wyglądał po prostu dobrze, a takie oryginalne części są już nie do zdobycia, ale są do kupienia takie właśnie dorabiane reprodukcje w postaci tarcz czy kopert. Według mnie nie ma nic złego w tym, żeby taką zamianę dokonać. To wszystko zależy po prostu od tego, kto co oczekuje od zegarka. Tak w przypadku zakupu od pana L okazało się niestety, że wiele rzeczy było nie tak, jak być powinno i sprzedaż tego zegarka niestety śmiałbym nazwać nawet oszustwem. Okazało się, że bohater tego odcinka, już nawet nie uwzględniając tego, że utracił sporo na oryginalności, również okazało się, że jakiekolwiek stwierdzenie, że zegarek jest po serwisie, jest po prostu najzwyklejszym w świecie kłamstwem. Zegarek ten przed jakąkolwiek moją ingerencją w momencie trafienia na stół pracował bardzo nieprzyzwoicie. Tutaj możecie zobaczyć wykres pracy po wrzuceniu go na wibrograf. W pozycji płaskiej dość mocno się on spóźniał, a po przechyleniu na bok odchyłka była już ogromna i nieakceptowalna.
W trakcie walki z tym mechanizmem okazało się między innymi, że poza zaschniętym smarem i wieloma czynnikami wskazującymi na to, że zegarek ten nie miał żadnego serwisu w ostatnim czasie, również wyszło na jaw, że uszkodzona była kotwica. Widać było, że ktoś naprawiał w niej palety. Jednak chyba coś tu komuś nie wyszło. Jak widać w miejscach, gdzie powinien być szelak, mamy jakąś dziwną, zwęgloną maź. Szelak to oczywiście rodzaj żywicy, którymi lepi się kamienie, w tym przypadku palety tej kotwicy. Ktoś tutaj to naprawiał i niestety jedna z palet, chyba wejściowa, o ile się nie mylę, została osadzona za głęboko, przez co kotwica po przesunięciu w jedną pozycję wpadała w dziwne rezonansy i oscylacje. Była to przyczyna tego, że zegarek na boku pracował bardzo źle. Również w trakcie serwisu tego mechanizmu wyszło ogromne zużycie czopów, kół oraz łożysk. Szczegóły tego ujawnię w filmie z naprawy zegarka. Będzie tam objaśnione to i pokażę po prostu argumenty dla pana L, jeżeli dotrze do niego ten film, że generalnie nie miał nic wspólnego z określeniem po serwisie. Może osoba ta po prostu się myliła, albo jej zegarmistrz, który ten zegarek naprawiał, po prostu ją oszukał. Bo sprzedający o imieniu L po prostu twierdził, że zegarek ten był po kompleksowym przeglądzie u jego zaufanego zegarmistrza. Niestety, tak jak widać w tym filmie, niestety nie ma to za dużo wspólnego z prawdą. Mechanizm ten był koszmarnie zużyty i posiadał wiele problemów, które mnie przerosły, dlatego wspólnie ze przyjacielem uznaliśmy, że wymienimy w tym zegarku cały mechanizm i finalnie trafiła tutaj nieco lepsza wersja tego mechanizmu, która była produkcji Atlantika, czyli znacznie lepszej jakości. Również moje zmagania i próby napraw uszkodzonych łożysk czy rzeczy i robót, których nie podejmowałem się wcześniej, będziecie mogli zobaczyć w filmie z naprawy. Duża część problemów, które ten mechanizm posiadał, jest właśnie związana po prostu z jego zużyciem i tym, że nie były to mechanizmy najlepszej jakości. Niestety historia tego modelu nie posiada żadnych głębszych wydarzeń, które mógłbym tutaj opowiedzieć. Tak jak mówiłem, był to po prostu model kultowy, wydany w latach 50., na którego stylu później Delbana przez wiele długich lat produkowała zegarki, bo późniejsze modele, nie pochodzące już bezpośrednio z kolekcji Recordmaster, posiadały praktycznie taki sam styl, tylko w różnych wydaniach.
Były to, tak jak wcześniej już wspominałem, zegarki, które najczęściej posiadały mechanizmy Felsa 465. Sam styl, w którym wykonano ten zegarek oraz jego obecne reprodukcje, jest naprawdę ładny. Ja osobiście, jak chodzi o tarcze ozdabiane metodą giloszowania, mam do nich ogromną słabość. Posiadam w mojej kolekcji sporo Delban, niestety oczywiście okraszonych różnymi problemami technicznymi związanymi z mechanizmami. Jak chodzi o giloszowane tarcze, nie polecam się przysłowiowo zakochiwać w tym producencie, no chyba że potraficie po prostu akceptować to, że zegarek nie będzie w stanie chodzić wzorowo, albo doprowadzenie go do takiego stanu będzie wymagało znalezienia bardzo dobrego zegarmistrza, który wykona dużo różnych kompleksowych zabiegów, które swoje będą kosztowały. No ale niestety tutaj nie ma innej opcji. Wykończenie tej tarczy ma według mnie coś, co przypomina mi styl barokowy. W przypadku takiego zagęszczenia tych wzorków kojarzą mi się właśnie bogate zdobienia z barokowych kościołów. Wzornictwo indeksów oraz liter również kojarzy mi się z takim doniosłym, zdobionym, bogatym stylem. Tutaj średnicę samej tarczy i koperty mamy dość dużą. Wystąpienie takiej ilości wzorów na takiej szerokości daje pewien niepowtarzalny efekt. Myślę, że teraz możemy przejść do dokładnego omówienia tego konkretnego egzemplarza, który mogę Wam w tym momencie prezentować.
Średnica koperty w tym zegarku wynosi niecałe 45 mm od ucha do ucha i około 35 samej koperty bez koronki. Jak widać, koperta ma naprawdę klasyczny krój. Pomimo tego, iż tak jak opowiadałem, że ten zegarek ma dużo elementów składanych i nieoryginalnych, pomimo wszystko naprawdę jego wygląd robi wrażenie. Jak widać, nieco w oku tarczy, w pewnej odległości od jej krawędzi znajduje się taki czarny, ładny okrąg, który nadaje temu zegarkowi kontrastu. Wskazówki tutaj są naprawdę klasyczne. Sekundnik oczywiście posiada tak zwany diabli ogonek. Jest to również cecha spotykana bardzo często w klasycznych zegarkach z lat 50. pochodzących ze Szwajcarii. Uszy w tej kopercie nie są wygięte pod żadnym dużym kątem, jak to czasem w zegarkach bywa. Linia tutaj jest naprawdę łagodna. Jak widać, tutaj jest ta wcześniej omawiana sygnowana koronka. Tak jak już wspominałem, raczej na pewno nie jest ona oryginalna. Większość koronek z tamtych lat po prostu się starła lub została zniszczona przez tak wiele czasu. I tak dobry stan według mnie wskazuje na to, że jest to zamiennik.
Również, tak jak wcześniej mówiłem, jej praca na tubusie, która posiada spore tarcie i pokazuje po prostu jakby złe spasowanie, utwierdza mnie w tym przekonaniu. Sama koperta akurat według mnie może być oryginalna tylko po odnowieniu. Dekiel jest raczej na pewno oryginalny. Widać to zresztą po jego odbiegającym stanie. Jest to dekiel zakręcany. Koronka również posiada uszczelnienie. Fabrycznie ten zegarek powinien być odporny na wodę, tak jak chwali się tym producent na tarczy. Jednak, tak jak już wspominałem w wielu innych filmach i w tym też wspomnę, no należy pamiętać o tym, że po tylu latach taki zegarek tej wodoszczelności raczej nie ma. I aby mieć pewność, po prostu trzeba by zrobić testy w komorze ciśnieniowej. Napis Delbana wykonany jest tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, w bardzo charakterystyczny sposób. Nie wiem, jak do końca określić ten sposób zmieniania się wielkości liter. Jest to według mnie takie podciągnięcie napisu do takiego daszkowatego kształtu. Robi to naprawdę fajny efekt. Pod samym napisem mówiącym nam o producencie znajduje się nazwa kolekcji, z której ten model pochodził, czyli Recordmaster. Nad indeksem oznaczającym godzinę szóstą widzimy standardowe i typowe dla zegarków z tamtych lat napisy opowiadające o tym, co dany zegarek oferuje, czyli w tym przypadku łożyskowanie na 17 kamieniach, Incabloc oraz wodoodporność. Tutaj pragnę wspomnieć, bo wcześniej, jak omawiałem mechanizm, który się znajduje, powiedziałem, że posiada on 15 kamieni. Tutaj piszę, że kamieni jest 17. Spowodowane jest to tym, że rewizje tego mechanizmu występujące tutaj posiadały takie dodatkowe klapki na łożyska, które nam nieco zmieniały zasadę działania tego łożyska, przenosiły punkt tarcia na kamień nakrywkowy i również uszczelniały nam łożyska przed kurzem. I dzięki temu zyskujemy dwa lub nieraz trzy, to się różniło od modeli. Tutaj akurat mamy dwa dodatkowe kamienie dzięki temu. Model ten posiadał świecącą farbę na tarczy i we wskazówkach. Była ona oczywiście dawkowana w małych kroplach na brzegach indeksów oraz w środku wskazówek. Tutaj ani tarcza, ani wskazówki nie posiadają oryginalnej farby, bo tak jak już mówiłem, pochodzą one raczej na pewno z jakiejś współczesnej reprodukcji. Wiem, że są osoby i miejsca, które takie reprodukcje wykonują. Później zdarza się nawet nieraz, że jak takich reprodukcji oryginalnych części powstaje więcej, pojawiają się one nawet na portalach sprzedażowych.
W tym przypadku w pewnym sensie to jest nawet na korzyść, bo farba ta jeszcze świeci i powinna być w stanie nawet zapewnić trochę widoczności w ciemności. Nie wiem na jak długo, bo nie wiem, jakiej to jest jakości farba. Warto pamiętać też o tym, że oryginalne egzemplarze z tamtych lat posiadały farbę radową, na którą wypada uważać. Pod indeksem na godzinie 6 możemy dostrzec również klasyczny napis Swiss Made. Zegarek ten w połączeniu z takim klasycznym skórzanym paskiem wygląda wręcz pięknie. Tak jak już wcześniej mówiłem, zapewne jest to efekt giloszowanych tarcz, które na mnie, jak i pewnie na pewnej grupie innych ludzi również wywołują takie wrażenie. Korzystając również z tej okazji, mogę Wam zaprezentować inne delbany, które w tym momencie posiadam. Jak widać, giloszowanie jest nadal obecne. Występuje ono w rozmaitych formach. Występowały najróżniejsze jego typy, począwszy od prostych kresek, kratek, rombów, do różnych bardziej charakterystycznych i ładnych przeplatanych pasów oraz nieraz kontrastujących fragmentów tarczy. Akurat moje egzemplarze, które posiadam, takich kontrastujących fragmentów nie mają. Bardzo popularne były tak zwane delbany murzynki, posiadające wewnętrzną część tarczy pomalowaną na czarno. Również wydaje mi się, że znalazłyby się modele podobne do Recordmastera, posiadające kontrastujący czarny pierścień na tarczy.
A więc, drodzy widzowie, pasjonaci i wszyscy inni, którzy się interesują zegarkami, pamiętajcie, że kupowanie zegarka od kogokolwiek nieznajomego o renomie wyznaczonej przez bliżej nieokreślone opinie czy jakieś stare sprzedane aukcje będzie się zawsze wiązało z ryzykiem. Każdy zakup od takiej osoby niezaufanej, niezaufanej w pełni, należy traktować jako zakup zegarka do naprawy. Niestety zegarki nie są tutaj odmienną rzeczą i występują tutaj identyczne zjawiska, jak na przykład przy handlarzach samochodami. Wielokrotnie będziemy mogli przy zakupach takich zegarków czy na bazarze, czy przez portale aukcyjne usłyszeć i się dowiedzieć, że taki zegarek jest po serwisie, pracuje bardzo dobrze, że sprzedający go ocenia na stan wzorowy, a po zagłębieniu się w temat czy oddaniu zegarka do naprawy wyjdzie zupełnie coś innego, tak jak w tym przypadku, że zegarek, który miał być po serwisie, po odebraniu i zaczęciu go używać bardzo się spóźniał, a przy jego rozebraniu i zbadaniu, co jest z nim nie tak, wyszły akurat takie rzeczy, które sprawiły, że najbardziej rozsądną opcją stała się tutaj wymiana całego mechanizmu.
I tyczy się to wszystkich zegarków mechanicznych i nawet niektórych zegarków na baterię. Dlatego proszę, pamiętajcie o tym i każdy taki zakup zawsze rozważajcie pod tym kątem i każde określenie po serwisie czy na dobrym chodzie bierzcie z dystansem, dopóki nie będziecie posiadali zaufania absolutnego do osoby, która jest sprzedającym.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!